Dzień dobry, witamy serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Antioquia. 1,5 godziny od centrum Limy samochodem. Andy to już jest Sierra. Klimat gorący w ciągu dnia, zimny w nocy. Przyjechaliśmy do tego miasteczka z bardzo fajnego powodu. Otóż to miasteczko w Peru słynie z pięknych, kolorowych domów. Jest to bardzo mała miejscowość. Tych domków nie ma dużo, ale każdy jest pomalowany w taki ornament, w takie ornamenty, jak tutaj. Przejdziemy kawałek. Skąd się to wzięło? Te malowidła na tych domkach? Z konkursu. Grupa artystów jakiś czas temu wpadła na pomysł, żeby zrobić konkurs w tej miejscowości na pomalowanie domów. I wszyscy mieszkańcy wzięli udział w tym konkursie. W Limie jest taka, trudno powiedzieć, żeby to była moda, bo o tej miejscowości mało ludzi wie. No ale ci, którzy wiedzą, to za punkt honoru poczuwają sobie to, co w tej chwili my robimy, czyli pospacerowanie się po tym miasteczku, zrobienie zdjęć, przyjrzenie się tym domom. Jest zawsze wybór. Albo siedzieć w dzielnicy Miraflores 1,5 godziny przy piwie albo przy kawie, albo też zabrać się tutaj i zobaczyć coś innego, inne Peru. Tu jest wieża kościoła, bardzo ładna. Tu jest kościół z tej strony. Proszę bardzo. Okay. Można przyjechać, zrobić ten tour wokół miasteczka i zjeść dwie dobre rzeczy. Pierwsza to jest pstrąg smażony. Ten pstrąg w Peru pojawia się w wielu miejscach, także niekoniecznie trzeba tutaj przyjeżdżać. No ale jak już się jest, no to tego pstrąga warto spróbować. No i druga rzecz, o wiele bardziej ciekawsza dla podniebienia i żołądka, to są kamarony. Camarones, czyli krewetki rzeczne, albo też raki rzeczne. Zależy, jak to tłumaczyć. Jeszcze rzut okiem na placyk w tej miejscowości i zapraszamy do Antioquia na zdjęcia z kolorowymi domami, na słońce, które jest tutaj zawsze, na pstrągi smażone i na kamarony. Do zobaczenia.